Tylko do dwudziestej minuty tego spotkania Piotrkowia była w stanie dotrzymać kroku mistrzyniom Polski z Lubina. Od stanu dziesięć do dziesięciu Zagłębie rzuciło sześć bramek z rzędu i tej przewagi nie oddało już do końca meczu, wygrywając ostatecznie trzydzieści dwa do dwudziestu trzech. Tym samym zespół Bożeny Karkut zrewanżował się Piotrkowi za niedawną porażkę u siebie. W tym starciu dobrze broniła Monika Maliczkiewicz, która dokładnymi podaniami wyprowadzała szybkie kontry. Z nich drużyna Miedziowych zdobywała łatwe bramki, kontrolując przebieg tego spotkania. Po pierwszej części spotkania Dominika Więckowska miała na swoim koncie już sześć goli. Podopieczne Moniki Marzec jednak nie mogły być zadowolone z pierwszej połowy, bo do przerwy lublinianki przegrywały dwanaście do piętnastu. W drugiej odsłonie nie było lepiej, skutkiem czego M K S Funfloor Perła przegrał na własnym boisku po raz pierwszy w bieżącym sezonie P G N I G Superligi Kobiet. Eurobud J K S Jarosław pokonał dwudziestodwukrotnej mistrzynię Polski dwadzieścia pięć do dwudziestu czterech. Sytuacja gospodyń mimo przegranej nie uległa jednak wielkiej zmianie. Biało-zielone wciąż, by zdobyć mistrzostwo, muszą wygrać majowe starcie z Zagłębiem. Mecz od pierwszych minut był bardzo wyrównany i co rusz na tablicy wyników widniał remis. Kobierzyczanki grały twardo w obronie, wielokrotnie przerywając akcje ofensywne gospodyń. W starcie dobrze dysponowana była Katarzyna Cygan, która do osiemnastej minuty zdobyła trzy na sześć bramek drużyny. W drugiej połowie momentami nie do zatrzymania była Aleksandra Tomczyk, która rzuciła dla gości trzy bramki z rzędu. Podopieczne Marcina Pilcha ambitnie walczyły z wicemistrzyniami Polski, jednak ostatecznie to K P R wygrał, wygrał w Elblągu dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech. W Kielcach spotkały się dwie ostatnie drużyny w tabeli. Koszalinianki miały przed tym spotkaniem jednak aż o trzynaście punktów więcej od ekipy Suzuki Korony. Dlatego też to one były faworytkami spotkania. W mecz lepiej weszły jednak gospodynie, które prowadziły pięć do trzech. Im bliżej przerwy, tym bardziej rosła przewaga Młynów Stoisław. W drugiej połowie przyjezdne też prowadziły grę. Co ciekawe, do Kielc przyjechały w zaledwie jedenastoosobowym składzie, w którym były dwie bramkarki. Najlepszą zawodniczką zespołu z Koszalina była Żaneta Lipok, która zdobyła dziesięć bramek na stuprocentowej skuteczności, a jej zespół ostatecznie wygrał dwadzieścia dziewięć do dwudziestu czterech.